Właśnie tu, na tej scenie wystąpiły trzy osoby.
Przyszedłem udowadniać to, że tak naprawdę technologia pozwala nam w chwili obecnej dużo mniejszym kosztem osiągać to, co duże korporacje kiedyś.
Generalnie rozmawialiśmy o tym, czy mobile, jak bardzo właściwie mobile sprzyja rozwojowi sprzedaży, zwiększaniu sprzedaży i mam nadzieję, że udało mi się w czasie tej prezentacji przekonać ludzi, że to naprawdę ma sens.
Ty, ja byłem na boku, to ja nie słuchałem do końca. <laughs>
Bardzo ważne tutaj w tym wszystkim jest to, że w odróżnieniu od tego, co dają inne media reklamowe, o tyle mobile i internet jako taki jest bardzo łatwo i bardzo, bardzo dobrze mierzalny, więc nie trzeba, nie trzeba nikogo przekonywać, jeżeli te efekty są, to on po prostu je widzi i ma po prostu w Excelu to, że to się opłacało.
Przekonywałem do tego, żeby nie przebudować treściami e, aplikacji, którą robią. Jeśli rozmawiamy o budowaniu marki, e, jest coś takiego jak przeładowanie. E, Pokazałem im, w jaki sposób różnica myślenia człowieka, który jest zafiksowany na projektowaniu, takiego inżyniera, różni się od sposobu myślenia klienta o takiej aplikacji. Zwróciłem uwagę na to, że ta moc, którą mają coraz to nowsze generacje sprzętu, telefonów komórkowych, ona nie powinna iść właśnie w bloatware, czy, czy, czyli w pakowanie w nowe funkcje, tylko powinna iść w różnicowanie emocjonalne.
Przede wszystkim wymyśliliśmy sobie networking dwa zero, czyli networking z mentorami. Wybraliśmy dziesięć tematów, wybraliśmy odpowiednich do tego ludzi z doświadczeniem i z wiedzą, którzy dzielą się właśnie tą wiedzą i doświadczeniem w swoim temacie z ludźmi podczas networkingu.
Obserwujmy rynek, obserwujmy technologię, która się pojawia i szukajmy miejsc, gdzie jest nasza grupa docelowa, żeby związać ich jakoś ze swoją marką i dać im coś więcej.
Pokaż swoją aplikację swojej matce, tak? Jeśli ona jest atrakcyjna dla niej, to ty, inżynier, możesz być zadowolony z twojej pracy. Natomiast y, jeśli ona tego nie rozumie, to większość twoich klientów też nie będzie.
Zapraszamy do Mobile Silesia wszystkich ludzi, którzy są głodni wiedzy o mobile.
Bo to jest świetna konferencja, jest, jest pełna sala ludzi, którzy, którzy rewelacyjnie reagują, jakby klaszczą, śmieją się, kiedy trzeba.
Myślę, że duże brawa się należą Andrzejowi Ogonowskiemu i całej ekipie S M S A P I, dlatego że impreza jest bardzo fajna i myślę, że bardzo, bardzo dobrze integruje środowisko śląskie.
Myślimy już o następnej edycji, która będzie równie wyjątkowa jak ta. Na pewno wprowadzimy jakieś zmiany, nie będzie nudy.